Nikt o tym nie mówi, to jest pszenica. Wszyscy jemy produkty zbożowe, chleby, makarony, różne mąki, ciasta, naleśniki.
Jest ziarenko. Mhm.
Są ziarna pszenicy. Niektórzy prepersi polecają zrobić zapas żywności z mąki, nie? Co uważam, że jest totalną bzdurą, bo mąka to po paru miesiącach już zaczyna jełczeć. W mące są dodawane środki przeciwgrzybiczne, na pleśnie, na różne tego w mące, w sklepach, które się kupuje, gdzie producenci to robią, a nie piszę nieraz często tego na etykietach, a wiem, że robią znajomego młynarza z 30-letnim stażem i mówi, że to praktycznie wszyscy, nie? I taka mąka po pół roku, ona już ma połowę wartości odżywczej, których miała na początku, a po roku to się nadaje na wyrzucenie jedynie. A zboże, jak jest dobre zboże, to wam poleży. Zobaczcie, takie zboże może leżeć latami. Tylko że takie zboże, żeby kupić takie zboże, no to trzeba mieć trochę pojęcia. Nawet idzie.
Pszenica w worku, pszenica w worku, okej, no nie, wszystko jest super. No ale kurczę, do takiego worka mogą się dobrać myszy prędzej czy później. No też mimo wszystko nie ma takiej stuprocentowej izolacji przed jakimiś grzybami, pleśnią, wodą, więc może masz jakiś pomysł na to, co zrobić, żeby naprawdę długo móc przechowywać pszenicę.
Jasne, że mam taki pomysł. I tutaj to jest moja propozycja dla wymagających. Zobaczcie. Teraz sobie porównamy. Ta pszenica to jest pszenica w pojemniku, który jest specjalnie przeznaczony do kontaktu z żywnością. On jest wzmacniany z grubszą ścianką. To jest pszenica tam w środku, która jest spakowana w atmosferze beztlenowej, w specjalnej mieszance gazów, która pozwala nam na przechowywanie tej żywności praktycznie w nieskończoność. Dlaczego? Bo ten gaz jest tak dobrany, tam nie ma tlenu, że tam się nic nie rozwinie. Nie rozwinie się żaden grzyb, bo to ziarno jest wysuszone do odpowiedniej wilgotności. Tam nie ma tlenu, może to leżeć sobie całymi latami.